Jest jeszcze kilka kubków u pana Prywaciarza, których Wam nie przedstawiłem, a jeden z nich to kubek od firmy CNC Software. Firma, która zajmuje się oprogramowaniem do maszyn CNC. Program ten optymalizuje procesy, przyspiesza pracę na maszynach CNC, nie tylko przy produkcji mebli, elementów z drewna, tak jak schody, ale również jest dobrym rozwiązaniem do produkcji frontów meblowych. W programie można zaprojektować dowolne fronty, które później można wykonać na swojej maszynie CNC. Program ma wiele możliwości, w tym m.in. optymalizacja rozkroju oraz obróbki danych elementów. Dane elementy można importować z innego programu, bądź też z tabeli Excel, bądź można wykonać wszystko od podstaw samodzielnie. Dla osób zainteresowanych takim oprogramowaniem jest wersja darmowa na 60 dni, ale trzeba się śpieszyć, bo okres próbny niedługo się kończy. Poza tym znajdziecie darmowy e-book na stronie. A ja dziękuję bardzo za kubek, który dołączył do kolekcji pana Prywaciarza. Pozdrawiam i dziękuję bardzo.